Dzień dobry, witajcie. Postanowiliśmy dokończyć drugą połówkę rozpoczętej w zeszłym roku rabaty pod platanem. Są tutaj już posadzone trawy ozdobne, trochę czosnków i chcieliśmy po prostu już ją dokończyć, tak żeby to nasze kółko się wreszcie domknęło. I w tym celu trzeba było zebrać darń. Ta darń tutaj jest wyjątkowo gęsta, wyjątkowo mocno porosła. Tym bardziej, że wcześniej tu jak był zakładany trawnik, to dowieźliśmy żyznej ziemi. No i ta trawa tutaj się świetnie ukorzeniła, także zdejmowanie tego było dość trudnym zadaniem. Ale warto było się w ten sposób jej pozbyć w takich właśnie kawałkach, bo postanowiłam, że ta trawa trafi na wybieg do gęsi. One tam po kurach niestety nie miały na swoim wybiegu nic zielonego, trzeba było im przynosić cały czas z zewnątrz skoszoną trawę albo jakieś inne zielone roślinki i żeby im po prostu tam coś rosło podczas naszej nieobecności, bo kiedy jesteśmy, biegają po ogrodzie, a kiedy nas nie ma, to właśnie są tam, żeby im po prostu rosło, żeby mogły sobie dalej skubać, to ułożyłam im taki właśnie jakby dywanik i ta trawa po częstych już teraz deszczach myślę, że się ukorzeniła i zaczyna odbijać, więc mają co po prostu tam u siebie na miejscu też skubać. To koło pod platanem jest o średnicy 2 metrów i jak się okazało, mieliśmy taką prawie jego wcześniej połowę. Cała ta ziemia jest dosyć żyzną ziemią, także nie musiałam jej specjalnie tam zasilać. Przynajmniej nie teraz na starcie przy sadzeniu roślin. Rozłożyłam sobie moje przywiezione roślinki. Pierwszym moim pomysłem było coś takiego, żeby zrobić odbicie lustrzane tej pierwszej strony do drugiej, ale potem stwierdziłam, że w sumie tylko niektóre rośliny powtórzę, między innymi werbeny czy trawę pampasową. I pojawiła się między innymi kocimiętka Dawn to Dusk, to jest kocimiętka wielkokwiatowa, która dorasta do 90 cm i ma szerokość nawet do 60, także będzie spora. Pomiędzy, tak jak wspomniałam, są werbeny, tutaj jest powtórzona trawa pampasowa, tak jak dokładnie po drugiej stronie, po średnicy dosłownie tego koła jest druga trawa pampasowa, tyle że ta po prostu jest w odmianie takiej variegata, takiej po prostu z białym obrzeżem liści. Poza tym pojawiły się też trawy ozdobne i tutaj turzyca palmowa Ome.
Jeśli dobrze czytam, ale pokazuję Wam dla pewności etykietę. Po tej stronie platana jest trochę bardziej cieniście, bo wchodzi szybko już cień od lasu, dlatego skusiłam się na rutewkę de la Valle. Jest to dosyć duża taka roślinka, ostatecznie do około metra, może nawet ponad, o takich puchatych jak chmurka wysoko, złożonych z pręcików, głównie takich kwiatostanów. A na brzegu posadziłam kocimiętki Fasena. To są kocimiętki o niższym wzroście, takim do 30, bardziej takie właśnie rozłożyste, ale też dające fajne takie punkty fioletowe, delikatne, przewieszające się lekko. Oraz jeszcze przetacznik kłosowy, który będzie też taką ozdobą typowo letnią, bo on dopiero za chwilę zaczyna swoje kwitnienie. Jak już wszystko porozkładałam, poprzemieszałam 3 razy, <laughs> to oczywiście teraz czas na sadzenie. Kopię więc dołki trochę większe niż te moje doniczki, nie dodaję nic na start, zupełnie ta ziemia jest całkiem żyzna. Rozluźniam korzenie i zresztą przy sadzeniu też nie dodawałabym na razie żadnych nawozów, niech się ukorzenią, niech się przyjmą najpierw, ale tam naprawdę wydaje mi się nie trzeba. Tę ziemię, którą dookoła wykopałam, trochę rozluźniam też w rękach i dosypuję do tego poziomu, do którego do tej pory roślinki rosły w doniczkach. Tak już wyglądają wszystkie posadzone roślinki, nieco niżej wiadomo niż jak stały w tych swoich plastikowych doniczkach. Wydaje mi się, że są w dobrych odległościach tutaj akurat posadzone. Wszystko się powinno jeszcze w tym roku pięknie rozprzestrzenić i rozbujać, żeby tak fajnie wypełnić tę rabatę. I dosypuję kory. Kora wygląda, jakby była dwukolorowa, bo jeden worek był zupełnie mokry, a drugi suchy. Dosypałam jej mniej więcej kilka centymetrów grubości, tak żeby mi tam specjalnie jakoś chwasty przynajmniej na razie nie rosły i żeby też nie było zbyt dużego parowania wody, żeby je po prostu przy tych roślinach ograniczyć. I tak wygląda efekt końcowy pod platanem, który startuje po przymrozkach. Jeszcze na nim wiszą te listki, które są suche, zmarznięte, ale już startuje, już odbija i będzie za chwilę zielono. Dajcie znać, jak podoba Wam się moja dokończona rabata. Dziękuję Wam za oglądanie i pozdrawiam. Cześć!